Przyszedł taki okres y, jesienny, kiedy już mieliśmy pierwszą falę przymrozków. W związku z tym wszystkie rośliny typu byliny, rośliny liściaste, które zimą zrzucają liście albo zamiera im całkowicie ta część wegetatywna nad doniczką, wyglądają tak jak te tutaj. Państwo dostajecie od nas byliny. Część z nich jeszcze wygląda bardzo ładnie, ale pozostałe na przykład, o, mamy przykłady takich roślin jak ta bułka, tu mamy, kuklika, no wyglądają tak jak wyglądają. Proszę nie brać pod uwagę tego, co rośnie na, co powinno rosnąć albo rosło na zewnątrz, bo najistotniejsze w bylinach jest to, co mamy w doniczce. Te rośliny po wyjęciu mają bardzo bogaty, mocno i dobrze rozwinięty system korzeniowy i to jest najistotniejsze przy bylinach, które zimą nie są zimozielone. O, to aż wyjąć na proszę. Na wiosnę, jak tylko pojawią się odpowiednie temperatury, na pewno taka bylina odwdzięczy się Państwu bardzo silnym, mocnym i energicznym wzrostem. Jeszcze przykład trawy, proszę zobaczyć system korzeniowy.
Jeszcze
Dziękuję i do zobaczenia na sadowniczy kropka p l.